Praca zawodowa na etacie, korporacja lub nie. Ludzie często mówią, że zawiodłem się na swoich kolegach, koleżankach z pracy. Myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi. Pamiętaj, każdy ma swoje życie. Tobie się wydaje, że współpracownicy to są swoi kumple, koleżanki. Tak, bo razem musicie jakoś przetrwać osiem godzin. Ale nie zdziw się, że jak przyjdzie co do czego, to oni cię po prostu zapomną, że jesteś, bo będą walczyli tylko o swoje. Po prostu tak jest. Jak ja rozmawiałem ostatnio z kolegą i mówi tak, mój szef to jest mój przyjaciel. Ja mówię, super, bardzo rzadko się to zdarza. To idź do swojego przyjaciela i powiedz mu, że chcesz pięćdziesiąt procent podwyżki. Ale jak to? Ja mówię, i to nie jest, to nie znaczy, że jak ci da, to jest przyjacielem. Tylko zobacz, jak zareaguje. Bo to nie chodzi, czy ci da podwyżkę, no bo to, jest, to wiadomo, że ci nie da, ale jak zareaguje? Czy się uśmiechnie, powie, ta, tam sobie wyluzuj, czy się zdenerwuje, że go o to prosisz. Przyjaźń to jest wielkie słowo, żebyś nie zdziwił się, że czasami możesz zostać sam.